Jest jeden sposób, żeby małe firmy z otwartego rynku pracy chętniej zatrudniały osoby z niepełnosprawnościami. One mogą liczyć na dofinansowanie do pensji niepełnosprawnego pracownika. Rozwiązanie bardzo, bardzo proste. Zatrudniają osobę z niepełnosprawnością, nie muszą spełniać żadnego z efektów zachęty. Wypłacają pensję niepełnosprawnemu pracownikowi, płacą te wszystkie ZUS-y, składki zdrowotne, etc. Wysyłają do PFRON. Na tej podstawie PFRON widzi, że wszystko jest zapłacone i refunduje część kosztów zatrudnienia osoby z niepełnosprawnością. Bardzo prosty sposób. Jeżeli się tego nie zrobi, pracodawcy nie będą chcieli zatrudniać osób z niepełnosprawnościami, ponieważ upilnowanie efektu zachęty jest bardzo, bardzo trudne i skomplikowane dla większości biur księgowych. Już pracodawcy nie mają łatwo, to oni jeszcze będą ryzykować i będą chcieli zadzierać z PFRON-em, żeby później ich po prostu walnęli młotem i trzeba było zwracać niesłusznie pobrane dofinansowanie do pensji niepełnosprawnego pracownika. To jest jedyne rozwiązanie. I PFRON może finansować różne fundacje, żeby aktywizować osób z niepełnosprawnych, ale nic to nie da, bo firmy nie chcą nas zatrudniać, bo się boją. A firm takich małych, które by nas zatrudniły, jest większość w Polsce i one są rozsiane po całej Polsce. Jak się PFRON-u nie zreformuje i tych przepisów i nie zniesie efektów zachęty, będzie po prostu nadal dno i metr mułu. Przypominam, że w ciągu 5 lat ubyło 70 tysięcy stanowisk pracy, etatów, na które pracodawcy pobierali dofinansowanie z funduszu. No, liczby mówią same za siebie. Zgadzacie się z tym, czy nie? Czekam na wasze komentarze.